Witam wszystkich serdecznie. Dziś zaprezentuję kilka gołąbków wraz z numerami na prośbę kolegów, którzy chcieli sobie zobaczyć gołąbki i coś z, z nich wybrać. Także dziś będzie prezentacja, jak wyglądają poszczególne gołąbki. No więc tutaj mamy samiczkę jedenaście siedemdziesiąt jeden. Piękne oczko. Samiczka całkowicie wypierzona. O. Druga samiczka sześćset sześćdziesiąt trzy. Ta jest na glazer oku. O. Już wyrzuca. Ech, tu jeszcze zostały dwie lotki. A tutaj jedna do wyrzucenia. Nakrapiana. Oj, nie wyrywaj się. Fajnej budowy. O ślicznym oku. Kolejna samiczka o numerze jedenaście sześćdziesiąt. E, piękna, zgrabna. Też całkowicie wypierzona. Samiczka jedenaście czterdzieści osiem. Mocno zbudowana. Oko aż na taką zieleń zachodzi. Piękne oko. Nie wiem, czy oczko widać. Tak się prezentuje. Gładkie plecy. Mocno wypierzona, przepierzona całkowicie. Piękne oko.
Kolejna samiczka, ta jest na glazę roku. Też piękne, pięknie wybarwione oczko. Także całkowicie wypierzona. Numerek mówiłem jedenaście, dziewięćset pięćdziesiąt cztery. No i kolejna samiczka. Numerek osiem osiem trzy. O, też się wyrywa. Pokażesz oczko do kamery? Czy nie chcesz pokazać? O, też ma piękne oko. Całkowicie wypierzona. Fajnej, mocnej budowy. No, przepierzona, ostatnie lotko odrasta. Fajne upierzenie. Mocne. Kolejna samiczka. dziewięćset pięćdziesiąt trzy. O, śliczne oko. To są zresztą z podobnych rodzin gołębie, z podobnych krzyżowań, więc one wyglądają podobnie, e, bo no sporo gołębi mam rozchowanych, z moich najlepszych, z tego się chowa, więc, więc te gołąbki też super umięśniona. dziewięćset pięćdziesiąt trzy. No i kolejna samiczka, super w ręce się trzyma i oko takie bystre, przepiękne oko. Numerek jedenaście osiemdziesiąt. Taki fajny kolor oka ma. Całkowicie wypierzona.
Też ma mocne to upierzenie. No i świetnie umięśniona. jedenaście osiemdziesiąt. No i tutaj mamy nakrapianą pstrą. jedenaście sześćdziesiąt dwa. Glazerka. Została jedna lotka do spierzenia. Też fajnie umięśniona. Tutaj jest dwie, to tą zaraz wyrzuci. Z jednej strony jedna, z drugiej strony dwu, dwie, więc tą zaraz wyrzuci. Tak się dziewczyna prezentuje. No i tutaj mamy pstrom. Też piękne oko. Uziarnione. Numer dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Też fajnie umięśniona. Fajne plecy, super upierzenie.